No, zrobiliśmy kilka schodków. Chciałem wam zobaczyć, chciałem wam pokazać twarz na skale. Tutaj. O, widzicie? Żebym nie był taki, ktoś powie, że oszukuje. Skały te Władysława są piękne. Cały czas idziemy schodami pod górę. Na dół jak się spojrzeć, to jest, ja wiem, z siedemdziesiąt metrów taki schodzimy na dół. Słychać biegaczy, ale biegacze już z powrotem tam biegną ze Ślęży. Dobra, jeszcze postaram się chwilę tutaj nagrać po tych schodach, żebyście zobaczyli, jak się wchodzi, bo to nie jest takie hop siup, ktoś powie, kurde, Ślęża, ej, tam Ślęża, kurde, gówno. To sobie zobaczcie. To zobaczcie. Tam widać, jakby nie było drzew, to by było pięknie widać. A tu żeśmy, tu żeśmy szli. No tu jest ta twarz na tym. <coughs> Tak, tak.
Parę schodków i już dyszy.
Parę schodków już się dyszy. Tym bardziej, że my namiętni palacze. Ale jutro pierdzielę, jutro sobie przyklejam plaster. Jutro będę starał się nie palić w ogóle. No, tu jest taka fajna mała grota. No i cały czas się wspinamy po schodach. No, wychodzimy na taką prostkę i tu blisko powinno być źródło Anny gdzieś.
No, jest.
O, jest źródło Anny.
Jest.
Jest. Jest źródło Anny. Proszę. A fajna, fajna skałka.
A nie jest oznaczone.
Tak. Muszę wam powiedzieć, że na żadnej mapie tego źródła nie ma. Nie ma. Już źródło Anny. Doszliśmy, kurczę. A wczoraj jeszcze oglądałem namiętnie.
No.
Tu nawet z braku laku to można, wiecie co, przenocować. Tam była jedna grota taka fajna do nocowania. No, żebym nie był go gołosłowny. To jest...
Kładkę sobie może ktoś zrobi.
Można sobie zrobić stop klatkę i przeczytać. A ja wam przeczytam, co tu pisze. Źródło to samoczynny, naturalny, skoncentrowany wypływ wody podziemnej.
A.
W masywie śnieżny Ślęży występują źródła Szczelinowe, descensyjne, kurwa chuj wie jakie, w których woda spływa pod działaniem siły ciężkości od obszaru zasilania w dół poprzez środowisko wodonośne do miejsca wypływu. Skupiony wypływ wody, prawie zawsze jedna szczelina zbiorcza, która zbiera wodę z pozostałych, wyprowadza ją na powierzchnię ziemi. Źródła szczelinowe Góry Ślęży wiążą się ze szczelinami wietrzeniowymi skał. Na trasie ścieżki spotkamy kilka różnych źródeł wody wypływających z masywu Ślęży. A tu jest, to jest właśnie źródło Anny. Więcej nie będę czytał, bo po co?
Ja już się napiłam nawet.
Tak? Napiłaś się?
No.
O, dobra woda?
Dobra. No.
No, bo to jest pierwotna woda.
Tak. Żywa woda.
Tak, to jest żywa woda, prawdziwa. Źródło Anny. A tam samochód stoi.
<laughs> No. Tak.
Weź, nagraj, jak ja rączki myję.
To służby leżą. A, jak o.
Ty jak zwykle nie zawodzisz totalnie.
No.
Pokaż, jak ja myję ręce. Jak piję.
Mm.
Umyć się. Woda jest zdrowa. Czaszkę. Może łupież, głupież zniknie.
<laughs>
A teraz się napijemy.
Mm. Mm.
Super. Fuh. I przyciśnij ten przycisk. Ten. Zajebista woda.